Na takich jak ty złamany miecz w zupełności wystarczy. <laughs> Ha! Nie ma innego wyjścia. Ha! Jaka tym razem czeka nas konfrontacja? Ha! Yeah! Tak długo błądziłam. Hej! Ha! Ha! Ogień zwalczaj ogniem. Jeszcze nie zatraciłam ducha. Dokąd teraz? Me dłonie są splamione krwią. Przebudziłam się. Brzemię przeszłości. Nie oglądaj się za siebie. Ha! Miarka się przebrała. Ha! Ha! Ucz się na własnych błędach. Koniec czczego gadania. Ha! Ha! Wiem, jakie jest me przeznaczenie. Ach. Wiedziałam, że należało nie szczędzić złota na gwarancję. <laughs> Kara ich nie ominie. Ha! Oto powód, dla którego tyle czasu zajmuje mi kupno pochwy. Ja! Za tych, których utraciliśmy. A! Miecz odzwierciedla szermierza. Stało się. Je! Ha! Moment oświecenia. Ha! Wybierz własną drogę. Ha! Ofiary są konieczne. Ha! Służąc większemu dobru. Ha! Bez wahania. Ha! Tyle niepotrzebnej śmierci. Odkupienie nie jest tobie pisane. Atak z konieczności. Odrzuć wszelkie wątpliwości. Ha!